Cześć, ja nazywam się Szymon Kwapiszewski i wraz z Bartłomiejem Dzierwą chciałbym Was powitać na podcaście maturalnym tworzonym przez Akademię Historii. W ramach tego podcastu przedstawiamy Wam istotne zagadnienia historyczne, ciekawostki, a także rady maturalne. Miłego słuchania. Cześć, tu Szymon i witam Was na drugim odcinku podcastu Akademii Historii, w którym przygotowujemy Was na różne oblicza egzaminu maturalnego z historii. Tym razem przyjrzymy się zagadnieniu, które jeśli wierzyć internetowym memom, dość często śni się mężczyznom, mianowicie chodzi o Cesarstwo Rzymskie, a konkretnie dzisiaj zajmiemy się jego dziedzictwem i historią tego, jak ten tytuł cesarski podróżował po Europie, jak przeniósł się z Rzymu do Konstantynopola, a następnie został przejęty na zachodzie Europy. I właśnie czynimy to dlatego, że choć nie wiemy, jak bardzo, jak często śni się również ten temat panom pracującym w Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, to jednak wiemy, że temat ten pojawia się i przewija się w różnych wymaganiach maturalnych do egzaminu z historii i tak samo omawiamy ten temat w różnych momentach naszych lekcji, które przygotowujemy dla Was wraz z Akademią Historii. Natomiast tutaj podczas tego podcastu chciałbym skupić się na właśnie takim całościowym, holistycznym spojrzeniu na to właśnie konkretne zagadnienie, które mam nadzieję, że to spojrzenie właśnie ułatwi Wam zrozumienie tą drogę, tą długą drogę, jaką tytuł cesarski przeszedł. Zacznijmy więc od początku. <clears throat> W tym przypadku początkiem jest upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego w 476 roku. Natomiast tutaj należy oczywiście jeszcze zrobić uwagę, że Cesarstwo Zachodniorzymskie istniało od 395 roku, a to dlatego, że wtedy cesarz Teodozjusz Wielki podzielił to oryginalne Cesarstwo Rzymskie na dwie części, na część zachodnią i wschodnią. Część wschodnia przetrwała zawieruchę dziejową, przetrwała wędrówki ludów i istniała dalej jeszcze przez wiele lat, natomiast Cesarstwo Zachodniorzymskie nie oparło się tej zawierusze dziejowej i upadło. Wskutek tego upadku cesarze bizantyjscy, cesarze rządzący w Konstantynopolu uznali, że to im przysługuje godność cesarzy rzymskich i oni mają prawo do tej spuścizny po Cesarstwie Zachodniorzymskim.
Z tego powodu sprawę uznawano za rozwiązaną, to oni byli cesarzami rzymskimi i tutaj taka uwaga właśnie, która też pojawia się w niektórych zadaniach maturalnych, mianowicie jeśli posiadacie jakiś tekst źródłowy z początków średniowiecza, już po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, natomiast w tekście ktoś określany jest jako cesarz rzymski, najczęściej będzie chodziło o Cesarstwo Bizantyjskie. W późnym średniowieczu, w momencie kiedy Święte Cesarstwo Rzymskie w Niemczech się już bardziej okrzepło, wtedy ten tytuł no już był tak używany różnie. Natomiast na początku, we wczesnym średniowieczu, cesarze rzymscy to po prostu cesarze w Konstantynopolu. W VII wieku zaczął pojawiać się tytuł Bazylejusa. Ten rytuał dworski zaczął być już obecny od około wieku VI i właśnie w ten sposób dochodziło do przekształcenia tego tradycyjnego obrazu cesarzy rzymskich. Jak doszło do tego, że ten tytuł z Konstantynopola przeniósł się na zachód? Ano, pod koniec VIII wieku w Bizancjum panowała cesarzowa Irena. I tutaj jest ważne założenie, mianowicie w państwie Franków, państwie Karola Wielkiego, ważnym, takim podstawowym prawem było prawo salickie. I prawo salickie zakładało, że tylko mężczyźni mogą dziedziczyć władzę królewską, jakąkolwiek władzę, i dlatego uznawano, że skoro na tronie niby jest kobieta, no to znaczy, że tron jest pusty. Co ośmieliło frankijskich myślicieli, frankijskich doradców Karola Wielkiego, jak również papieża Leona III, którzy uznali, że wobec tego ten tron można kimś zapełnić. Karol Wielki w wyniku swoich podbojów udało mu się praktycznie w dużym stopniu zająć tereny, które niegdyś należały do Cesarstwa Rzymskiego. Posiadał on Rzym, to znaczy Rzym był pod jego taką kontrolą, pod takim jego protektoratem. W Rzymie oczywiście był papież ze swoim państwem kościelnym, natomiast jednak król Franków był takim opiekunem papieża, co zresztą Karol Wielki wielokrotnie czynił, wielokrotnie wspierał on papieża w jego starciach z rzymskim ludem i rzymską szlachtą. W związku z czym uznano, że Karol Wielki jest dobrym kandydatem właśnie na cesarza w rozumieniu rzymskim. No i dlatego w roku 800, kiedy Karol Wielki wybrał się właśnie do Rzymu po to, aby wspomóc papieża, który wtedy dość źle sobie radził z ze zwalczaniem lokalnych buntów. No wtedy właśnie Karol wsparł go i 25 grudnia 800 roku Karol został koronowany na cesarza. W Bizancjum trochę nie wiedziano, co się dzieje, o co chodzi, uznawano Karola za uzurpatora i dopiero w 812 roku tytuł ten został uznany przez cesarzy bizantyjskich. Uznali, że odtąd istnieją dwa cesarstwa poniekąd. Także w ten sposób doszło do przejścia na zachód. No i następcy Karola Wielkiego sprawowali ten tytuł przez kolejny przeszło wiek. Ostatni z właśnie takiej bezpośredniej linii Karola Wielkiego, ten cesarz zmarł w 924 roku. Już ci ostatni cesarze wtedy nie posiadali specjalnie realnej władzy, więc po tym ten tytuł po prostu wygasł. Wznowiony on został na nowo w roku 962 i za sprawą Ottona I. Otton I był królem niemieckim z dynastii salickiej. Dynastia salicka przejęła władzę w Niemczech w 919 roku w osobie Henryka I i następnie właśnie kontynuowała przez kolejne lata i dekady i właśnie jednym z jej przedstawicieli był Otton I. Otton I w 962 roku wyprawił się do Rzymu i w Rzymie koronowany został na cesarza rzymskiego właśnie już tutaj jako następca dosyć odległy, ale następca Karola Wielkiego. Tu już nie było wielkich sporów, jeśli chodzi o to, kto może być cesarzem, czy można koronować cesarza na zachodzie. Wtedy już było wiadomo, że poprzez Karola Wielkiego i jego następców ta praktyka została już utrwalona i ustalona. Więc Otton I koronował się. W przeciwieństwie do Karola, który wprawdzie oczywiście opiekował się papieżem, natomiast była to dla niego taka trochę jednak poboczna działalność, no to tutaj Otton I i jego następcy bardzo poważnie wzięli sobie do serca ideę restytucji Cesarstwa Rzymskiego, jego odnowienia i no właśnie, i dlatego spędzali dosyć dużo czasu w Rzymie. Nie podobało się to papieżom, prawdę mówiąc, którzy woleliby mieć wolną rękę, natomiast cesarze rzeczywiście spędzali wtedy trochę czasu na Półwyspie Apenińskim. Też inną sprawą jest to, że rok 962 według niektórych historyków jest to moment takiego największego uzależnienia papiestwa od cesarstwa. Wtedy rzeczywiście papież, który koronował Ottona I, musiał podpisać dokument, zgodnie z którym on oraz jego następcy mieli składać przysięgę wierności dla cesarza, co rzeczywiście było dosyć, może nie kompromitujące, ale było oznaką tej słabości. No więc po Ottonie I następuje Otton II, który koronował się w 980 roku, a następnie Otton III, który koronował się w 996. Zwłaszcza ten ostatni, to był dość młody cesarz, on zmarł mając zaledwie dwadzieścia kilka lat, zmarł w 1003 roku, zaczął rządzić już jako kilkulatek po przedwczesnej śmierci swojego ojca. I Otton III był dosyć idealistyczny, tam dosyć duży udział w jego edukacji miał Gerbert z Aurillac, późniejszy papież Sylwester II. I no właśnie tutaj dzięki tym wielkim ideałom Otton III zapragnął odnowić Cesarstwo Rzymskie. Od 997 roku wydawał również dokumenty z pieczęcią właśnie zawierającą ten napis restytucja Cesarstwa Rzymskiego. Także widać, że ci cesarze wzięli sobie tą ideę naprawdę głęboko do serca. Natomiast później po tej przedwczesnej śmierci Ottona III, który również hołdował ideom cesarstwa uniwersalnego, czyli takiego znów trochę przekraczającego sam Rzym, same jakieś konotacje historyczne, ale też obejmującego całą chrześcijańską Europę, doszło do takiego właśnie złączenia się idei rzymskiej i idei chrześcijańskiej i rozszerzenia niejako tej idei na wszystkie narody europejskie. Między innymi znany jest obraz z Ewangeliarza Ottona III, w którym Otton III przyjmuje hołd od czterech ziem reprezentującym właśnie różne części Europy, od Słowiańszczyzny, Germanii, Galii oraz Rzymu. Także to właśnie symbolizowało ten uniwersalizm cesarski, to, że cesarz stoi ponad wszystkimi świeckimi i duchownymi władcami w Europie chrześcijańskiej. Później jednak po śmierci Ottona III, jak twierdzi profesor Stefan Weinfurter, ta idea Cesarstwa Rzymskiego zaczęła być coraz bardziej abstrakcyjna. Kolejni cesarze niemieccy zaczęli coraz bardziej identyfikować ten tytuł z Królestwem Niemieckim, z tymi ziemiami niemieckimi. I choć cały czas nazwa tego państwa to było Święte Cesarstwo Rzymskie, no to jednak tytuł ten coraz bardziej był ograniczany do ziem niemieckich w takim wyobrażeniu. Mimo to należy pamiętać, że przez całe średniowiecze święci cesarze rzymscy, aby koronować się właśnie diademem cesarskim, musieli udawać się do Rzymu. Nie było innej opcji, cały czas uczestnikiem koronacji musiał być papież, a właśnie król, który chciał zostać cesarzem, musiał wybrać się na kosztowną oraz długą wyprawę do Rzymu. Trzeba pamiętać, że z Niemiec trzeba było do Rzymu przeprawić się przez Alpy. Wtedy nie było to tak łatwe jak obecnie, wtedy nie istniały żadne tunele pod Alpami. Rzeczywiście wtedy wiązało się to z przeprawą przez szczyty górskie, co z pewnością nie należało do najprzyjemniejszych rzeczy, a po drugie, zgodnie z powiedzeniem, gdy kota nie ma, to myszy harcują. No właśnie, jeśli król niemiecki opuścił swój kraj po to, aby koronować się na cesarza, no to w kraju dosyć często zdarzały się wtedy rewolty, co było dodatkowym kosztem, który trzeba było wziąć pod uwagę, koronując się na cesarza. Mimo to dosyć dużo władców Niemiec wybrało tę ewentualność i koronowało się w Rzymie na cesarza. Natomiast tutaj trzeba pamiętać w przypadku na przykład pisania, wypracowania maturalnego, że jeśli mówimy o właśnie władcach Niemiec, którzy nawet zostali cesarzami, to musimy być dość czasowo precyzyjni, to znaczy na przykład w przypadku sporu o inwestyturę mówimy o sporze między Henrykiem IV a papieżem Grzegorzem VII. I Henryk IV rzeczywiście całościowo był cesarzem, świętym cesarzem rzymskim, to znaczy jeśli wejść na jego biogram, na przykład na jakichś internetowych czy papierowych encyklopediach, no to wtedy widzimy, że jest on tytułowany jako cesarz. Natomiast koronowany na cesarza został on dopiero w 1084 roku, wtedy kiedy zdobył Rzym. Natomiast w momencie, w którym toczył się spór o inwestyturę, Henryk IV cały czas był królem Niemiec i jako takiego trzeba go wtedy tytułować na przykład w wypracowaniach. Oczywiście trudno jest znać wszystkie daty, kiedy ktoś został cesarzem albo nie, ale właśnie takie rzeczy, takie ważniejsze wydarzenie jak spór o inwestyturę, tutaj można pamiętać, że podczas tego sporu Henryk IV był jeszcze tylko królem Niemiec. No i właśnie, przez kolejne wieki Święte Cesarstwo Rzymskie istniało w Niemczech, różnie sobie działało, ale jednak cały czas wywierało bardzo duży wpływ na Europę chrześcijańską. Dopiero w XV wieku pojawił się zwyczaj, aby to państwo zostało nazywane jako Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. Wtedy dopiero pojawia się jakieś połączenie między nazwą państwa a nazwą zamieszkującego go ludu. Także to warto pamiętać, ponieważ może to być zaskoczenie, że rzeczywiście jeśli mówimy o Niemczech w średniowieczu, no to mamy na myśli najczęściej Święte Cesarstwo Rzymskie.
Święte Cesarstwo Rzymskie istniało jeszcze po średniowieczu. Ono cały czas, ten twór państwowy istniał, on był coraz bardziej podzielony na takie malutkie miasta państwa, malutkie księstewka, które były nominalnie związane ze sobą osobą cesarza, natomiast co do zasady były one dość niezależne, przez to ciężko było takim państwem rządzić. I to państwo tak samo traciło prestiż. Tutaj warto przytoczyć taki ciekawy cytat, który miał wypowiedzieć Wolter, słynny francuski filozof doby oświecenia. Mianowicie powiedział, że upadające święte cesarstwo rzymskie nie było ani święte, ani rzymskie, ani nie było cesarstwem i chyba trzeba przyznać mu rację. No cóż, władza polityczna rzadko bywa święta. Cesarstwo, które istniało przez tyle czasu na terenach niemieckich, raczej nie miało zbyt wiele wspólnego z Rzymem, zwłaszcza w ostatnich swoich wiekach. No a cesarstwem też już raczej nie było właśnie przez tą postępującą fragmentaryzację polityczną, która uniemożliwiała jakiekolwiek konkretne decyzje polityczne. To cesarstwo istniało do roku 1806, pomimo tych wszystkich właśnie problemów. Wtedy zostało wreszcie rozwiązane. Właściwie to wyobrażam sobie to w taki sposób, że Napoleon, który wtedy wkroczył do Niemiec, on po prostu wszedł i dosłownie kopnął to cesarstwo rzymskie. Ono było tak już przepróchniałe, przegniłe, że wreszcie upadło. Ostatni cesarz musiał zrzec się swojego tytułu na mocy pokoju z Napoleonem i w ten sposób zostało utworzone cesarstwo austriackie, które właśnie przejęło niejako tą misję, ten tytuł cesarski po Świętym Cesarstwie Rzymskim, ale nie było już ono tym samym tworem politycznym, także na początku XIX wieku historia polityczna Świętego Cesarstwa Rzymskiego kończy się. Jednak oprócz samego tytułu cesarskiego osobne życie wiodła idea Rzymu jako właśnie centrum dawnego imperium. I tutaj chciałbym wam wprowadzić takie pojęcie właśnie trzech Rzymów. Pierwszym był oczywiście Rzym, ten oryginalny, znajdujący się w Italii. Drugim był rzecz jasna Konstantynopol. Tutaj sprawa jest jasna, tutaj podobnie jak tytuł cesarski, ten tytuł drugiego Rzymu, takiej repliki, przeszedł na Konstantynopol.
Natomiast później właśnie ten tytuł trwał sobie przez całe średniowiecze, aż w 1453 roku Konstantynopol upadł pod atakami Osmanów. No i wtedy doszło do kilku wydarzeń. Po pierwsze, ostatni cesarz Cesarstwa Bizantyjskiego zginął w walce, broniąc Konstantynopola, nie pozostawił żadnych potomków, a jego najbliższą krewną była córka despoty Morei, Zoe Paleolog. Zoe Paleolog udała się, uciekła do Italii wraz ze swoją rodziną, tam wyszła za mąż, ale wkrótce została wdową i szukano dobrego kandydata dla jej męża. I takim kandydatem okazał się być Iwan III Groźny, władca Wielkiego Księstwa Moskiewskiego, który, no cóż, był związany nieco ideowo z Cesarstwem Bizantyjskim, podobnie jak całe właśnie Wielkie Księstwo Moskiewskie. Było to oczywiście księstwo wyznające prawosławie jako swoją religię, a więc tutaj to połączenie z Cesarstwem Bizantyjskim i z tym patriarchatem konstantynopolitańskim było bardzo jasne. No i właśnie doszło do tego małżeństwa w 1472 roku. Wreszcie zostało ono sfinalizowane. Zoe udała się do Moskwy i tam przyjęła imię Zofia. I pod takim imieniem była znana do końca swojego życia. W każdym razie, jak widzicie, Iwan III Groźny, on pojął za żonę ostatnią żyjącą jakby spadkobierczynię cesarzy bizantyjskich i miało to swoje konsekwencje. Pewien rosyjski mnich o imieniu Filoteusz z Pskowa uznał mianowicie, że po upadku głównej siedziby prawosławia oraz właśnie wskutek tego, że różnymi drogami to dziedzictwo prawosławia przeszło do Moskwy, to właśnie Moskwa powinna zostać uznana za trzeci Rzym. Czyli mamy drugi Rzym, mamy pierwszy Rzym w Italii, Rzym upada, jego dziedzictwo przechodzi na Konstantynopol, Konstantynopol staje się drugim Rzymem, a z kolei po upadku Konstantynopola to dziedzictwo drugiego Rzymu przechodzi na trzeci Rzym, znajdujący się w Moskwie. Filoteusz twierdził, że po Moskwie nie nastąpi już żaden czwarty Rzym, że to Moskwa jest tym ostatecznym trzecim Rzymem, który będzie istniał po wsze czasy. Oczywiście można to troszkę spisać na karb, takie przepowiednie pewnymi wyobrażeniami odnośnie końca świata. Część ludzi, zwłaszcza w kręgu prawosławnym, uważała, że świat zakończy się około 1492 roku. Wtedy miało dojść do właśnie takiego roku milenialnego od założenia świata według właśnie tej rachuby, bodajże 7 tysięcy lat do założenia świata i to miał być właśnie koniec wtedy w 1492 roku. Było to oczywiście wynikiem bardzo Skrupulatnych obliczeń różnych mnichów w klasztorach, którzy doszli do takiego wniosku, więc no, nie było to zbyt przesadnie odważne ze strony Filoteusza. Nie wiemy, czy on też się podpisywał pod takimi założeniami, ale jeśli tak, no to nie było to zbyt odważne z jego strony, żeby powiedzieć, że Moskwa będzie jeszcze istnieć przez 20 lat. No cóż, jak widać, istniała jeszcze przez i istnieje przez bardzo długi okres czasu. Nie wiemy, co z nią będzie dalej, natomiast nie ulega wątpliwości fakt, że tytuł ten dość przylgnął do Moskwy. On jest wykorzystywany, wiadomo, do celów różnych, czasem propagandowych. I to pomimo faktu, że patriarchat Konstantynopola nie całkiem upadł, czyli właśnie ten element spuścizny, do którego Moskwa rościła sobie największe prawa, czyli właśnie do ochrony tego dziedzictwa prawosławnego drugiego Rzymu. Pomimo tego właśnie Konstantynopol nie upadł całkiem. Do dzisiaj istnieje patriarchat Konstantynopola, który ma swoją siedzibę w Istambule, no ale mimo to tytuł przylgnął do Moskwy i tak już pozostało. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Jak zwykle zachęcam do wejścia, do zapoznania się z mediami społecznościowymi Akademii Historii, tak abyście nie przegapili żadnego kolejnego odcinka naszego podcastu, które będziemy wypuszczać w poniedziałki, tak jak i ten odcinek. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i do usłyszenia.